Dzień dobry. Dzień, dobry. Dzień, dobry. Dzień dobry. Proszę o teraz listę obecności. Julia Graf. Jestem. Patrycja Jaśnińska? Jestem. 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 Żakina Małgoryska. Obecna. Paulina Giałowska. Jestem. Bernadetta Słupicka. Jestem. Amanda Walcerek. Jestem. I Kinga Grodzka. Jestem. Zawsze teraz temat lekcji.

stay To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść.